Nie każdy człowiek jest wybrany przez Boga, nie każdy zrozumie te duchowe sprawy, nie każdemu Bóg dał zrozumienie też zrozumienia tych duchowych spraw. Dlatego właśnie Pan Jezus mówił w przypowieściach, bo nie wszyscy mieli zrozumieć to, co On mówił. I dla tych, którym Bóg otwierał oczy i uszy duchowe, ci mogli pojąć, o czym Pan Jezus nauczał. Więc nie dziw się, jak jesteś osobą wierzącą, że wśród ciebie są, <laughs> wśród twojego środowiska są ludzie, którzy nie wierzą, którzy mają zamknięte oczy, nie mają chęci w ogóle słuchania o Bogu. Nie poddawaj się. To znaczy, że ty jesteś wybrany, że tobie Pan dał łaskę, bo to jest tak naprawdę łaska i dar od Niego, że potrafisz zrozumieć, że chcesz iść za Nim. Nie poddawaj się, idź za Nim. I to znaczy, że jesteś wybrany. Módl się o tych też ludzi, jeśli masz na sercu i szkoda ci tych właśnie, którzy są zgubieni i których ty byś chciał zobaczyć, żeby mieli pomoc, a oni nie chcą. Módl się o nich. Pan Bóg słucha, a modlitwa sprawiedliwego ma moc. No i modlimy się właśnie za Polskę, żeby ten duch tej zapalczywości, dumy, pieniędzy był złamany tutaj nad tym krajem. Módl się też ze mną o to. Pa.